Siemaneczko kochani, tutaj jest Kasia i ja. Dzisiaj gramy w tsunami, chodź. Ym, Kasia powie coś?
No, siemaneczko.
No, nie możemy żadnych skrótów i w ogóle.
Przechodzimy. Jak nie możemy?
I na schronieniu czekamy na siebie.
Aha, czy nawet nie mogę z skrótami chodzić?
No znaczy wiesz, no nie może tak oszukiwać za bardzo.
Ja nie oszukuję wcale.
O Jezus, nie!
O nie, to ja idę do drugiego schronienia i na ciebie czekam.
No idź. Dobra.
Czekam.
Ale to nic. W sumie uratujemy się. Kasia jest już tam na górze jakoś.
Mamy już historyjki z Brookhavena, teraz postanowiliśmy coś cięższego nagrać.
I właśnie nie wiem, czy teraz zdążę.
Widzimy. Widzimy Milenę.
Bo mam straszne lagi teraz jakby. O nie.
Dawaj, go, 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 zdążysz. Ona dopiero leci.
Dobra, już tutaj już mam spokój.
Okej, tutaj nas nie zje.
Czekajcie tylko, bo ja robię tak...
<laughs>
O, nie, dobra.
O nie, nie spadłaś.
Bo ja nie umiem te, tego, o właśnie.
Jak nie umiesz tego, tego?
No umiem, ale nie zawsze mi się udaje.
Aha, nie zawsze, okej.
Dobra, kochani, muszę pójść skrótem, bo inaczej nie,
Jak skrót? Aha, dobra.
nie przeżyję. Znaczy jak nie przeżyję? No przeżyję, no. No kurde. No to, ej, dobra, Kasia, opowiedz jakąś historię życia.
Ludzie, ona...
Bo...
E, dzisiaj szliśmy sobie do sklepu ogólnie z Mileną i jakiś pan za nami szedł i powiedział do nas, czy macie w szkole przedmiot...
Nie, to było takie coś. Ej, dziewczynki, a wy macie nadal w szkole historię, co nie? To był...
I my uciekaliśmy, chociaż ja nie mogę biegać.
Znaczy, nie biegałyśmy, ale po prostu szłyśmy sobie gdzieś. Nie, po prostu, czekajcie. Czekajcie, bo jest chwilkę, stop. Dobra, przechodzimy dalej.
Idziesz do domu?
Nie, o czternastej.
A co o czternastej?
No Kasia, nie gadamy teraz, bo teraz nagrywam. Dalej tą historię.
No i wtedy jak spotykaliśmy, to słyszeliście, co powiedziała Milena, no i uciekaliśmy.
No ten pan był stary, dziwny i tyle. I miał jeszcze z sobą jakiś worek.
Mhm.
Nie wiem, czy od czego był ten worek, ale był ten worek.
O Boże, Milena.
No i co ty ode mnie chcesz? Dasz mi przejść.
Jezu, jak ty, Boże. Jak można tego nie umieć?
Kolejna historia.
No nie po co mam opowiadać.
No, no bo co mamy mówić?
No musisz dać sobie przejść to po prostu.
Nie daj stopa, bo później będzie kamera przewrócona.
No nareszcie. <gasps> Czekaj, nie idź.
Mamy naklejki takie same, jak widzicie. Takie best friends. Dobra, idziemy.
Ja ogólnie idę tutaj skrótem.
Tu dam wam, żebyście też Kasię widzieli.
<laughs>
Też nie wiem, czy mi się to uda.
Ja nie umiem tego. Ej, przyszłam, bo widziałaś, co ja zrobiłam?
Nie widziałam.
Prawie bym na to weszła. Ale się zacięłam teraz w wodzie, jakby co widzowie, i spadłam, powiedzmy, tutaj na pierwszą platformę, ale to nic, sobie ten tam.
Ja ciebie nie widzę. Bo ja muszę...
Milena, jak zdążę, to pójdzie do trzeciego schronienia, a jak nie, no.
No nie wiem, czy zdążę, bo tak wolno idę jak ślimak jakiś.
Ja zdążę do drugiego.
Dobra, mamy to.
Ja zdążę do drugiego.
Kurde, nie wiem, czy zdążę, wiesz.
Oj, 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 oj.
Spadłam całym nie.
<laughs> A ja takie oj, oj, no nie spadłam też. No i się zacięłam na w końcu.
Czekajcie, patrzcie. To się robi tak, o. To się trzeba tak skakać, jak to, co nam idzie.
No, mi się nie udało.
No, mi się tak, tak, tak średnio. To trzeba mieć flamingo przy sobie, Kasia, żeby tak zrobić.
No ale jak nadchodzi z nami na przykład i nie jesteśmy bezpieczni, to lepiej go mieć. Bo on może pomóc przeżyć.
Ale no, też musisz skakać, wiesz.
Ja wolę wodą tutaj przechodzić. To, to jest skrótem już.
Dobra, jestem.
Ja skrótami prawie cały czas przechodzę.
Hejka, kochani, patrzcie, Kaslej. Ogólnie musimy mieć czapki, znaczy ja przypadkiem wzięłam, a Kasia jest po prostu łysa, widzicie to? Patrz. <laughs> Dlatego no. Ona ma taki strój komin, a ja mam taki, tylko że przy...
Okej. Tutaj ustawiamy się na serduszko.
Czekaj.
Dlaczego tu? Nie tutaj.
Oj.
<laughs> Dobra, już zaraz będziemy przechodzić.
Dobra, już. Bo zaraz będziemy przechodzić.
Znaczy już nawet przechodziłam.
No. Ui.
Ui. Milena, ui, Kasiu, ui.
No nie!
Co?
No nie, odkryłam. Czekaj. To ale slick by to było. A tak się...
No i ja nie mogę na tym samym końcu skoczyć, ale jestem na drugim schronieniu.
Która jest godzina? Jest dwunasta.
O nie, no i spadłam.
Twoja mama mówiła, że zdążymy, a jednak ja nie idę z wami, wiesz?
Czemu?
No bo to jest to... Nie wiem, o której to jest.
O nie, no to przecież dobrze. No i tym bardziej.
Będziesz musiała zadzwonić do swojej mamy, czy ten... O której to jest w ogóle.
Nie, no my idziemy o piętnastej, więc tym bardziej. Ja dla mnie...
Jak twoja mama powiedziała, że zdążę.
No ale jak teraz powiedziałeś, że o czternastej, a więc...
Ale nie, że zdążę pójść, tylko że zdążymy nawrócić chyba, coś takiego, nie wiem.
Też nie wiem. Jak już jest za trzynasta, oni zaraz wrócą za... Nie wiem.
Nie wiadomo za ile. Dobra, nieważne, nagrywamy już.
Tak to się cały czas nagrywało i było słychać. Ale to nieważne. Dobra, my jesteśmy, kochani, nubami.
Byliśmy ostatnio na czwartym schronieniu.
Nie, no byłyśmy tam, widzicie tą kropkę, no to byłyśmy tam, gdzie wam ta kropka się pokazuje.
Przepraszam.
To Kasi przyszedł S M S, bo ona, wiecie, ma dużo takich hmm, ludzi, którzy to nie piszą.
Kurde. No i się zacięłam, no i co to tak gówniana gra?
No. Ja nie tak często lubię tą grę, bo ona
A ja nienawidzę.
dużo... Dobra, czekam na siebie.
Na siebie?
Czekam na ciebie! No.
Mnie te ścianki najbardziej wkurzają.
Ale ładnie zrobiłam, bo... Ale ładne tutaj niebo jest strasznie.
Tyle.
Patrz, jaki ten...
No.
Dobra, Kasia już jest tam. Czekamy na Kasię.
No. Czemu ja naciskam to białe coś, to coś, takie, taką kuteczkę jakby.
Patrz, ty... Jaką kuteczkę?
No to coś.
No nie wiem, czemu ty to naciskasz. Jezu, Kasia. Tam macie Kaśkę. Pingwin do niej idzie. Mhm, mhm, dobra.
Bo jestem łysa.
Kasia, jak widzicie, to ona przechodzi tak jakby wodą. Jezus Maria, co tam się... Ale jednak może lepiej poczekajmy, co nie?
No.
Dobra, a na razie zróbmy serce, spróbujemy.
Ja po prostu...
Nie...
Moje zadanie to jest stać.
No ale nie stój aż tak, bo cię zdmuchnie. Dobra, już stój. Jest coś takiego. Czekajcie, trochę dam do tyłu siebie. No Kaśka, no! Ty, Jezu.
No te ręce nam przeszkadzają.
Te ręce musimy je...
No, no coś jest z tego.
Czekaj. No Kasia, delikatnie.
Okay. O, było!
Czekaj.
To bądź czujna, będziesz bezpieczna.
Dobra, już, nieważne, idziemy.
Po prostu powiedz.
O Jezus Maria. Ja się obsrałam.
Ale nie na sam dół. Dobrze, że do pierwszego schronienia.
No. Ale my jesteśmy nowami, jak ja się czuję. Ale to już ten czas szybko leci, bo już jest osiem minut.
Bez kitu, a my tu dziś nagrywamy do trzynastej ileś.
Ej, ale tu... Jezu.
Nie, ja z tobą już nie robię tego żartu.
No to ty.
Ej, ten, ten strój kąpielowy jest oddzielny, a tak naprawdę mam go połączonego przez tą naklejkę.
Patrz, ale tam jest ładnie. Też masz sobie takie coś. Chyba. Patrz tam, jak ładnie. No dobra, i już za chwilę tsunami i my idziemy. Dobra, po prostu zrobiłam Kasi takie same niebo jak ja. Może później wam pokażę, jakie jest tu jeszcze. Bo tu jest takie też ładne.
Czy możesz pokazać na tym filmie?
No ale to za chwilę. Bo na razie... Jak będę przy schronieniu, bo na razie no to, to nie warto.
No i byłam na samym końcu do dupy.
Nie warto w ogóle. Ogólnie my zawsze mamy problemy z, z tą ścianką.
No ja tutaj jestem.
Bo ona jest jakaś inna po prostu ta ścianka. No kurde!
No kurde, po co ja się ruszyłam? Do dupy.
Ta ścianka jest taka dziwna. No to...
Ta ścianka mnie wkurza. I przez to ja jestem dopiero tylko na pierwszym skronie.
Jezus! Przez to ja jestem w ogóle nawet nie jestem na żadnym schronieniu.
Może daj stop i przechodź to jak, wiesz.
Nie chce mi się dawać stopa, bo później trzeba będzie zrobić, żeby to nie było do góry nogami. Tak, bo niektóre nasze filmiki są do góry nogami. Dobra, idziemy.
No, mamy tylko dwa. Jeden taki inny, a drugi jest git.
Jeden mamy z Brookhaven, ale ten, ten pierwszy on nie ma w ogóle dźwięku, jest do góry, jest, nie ma dźwięku, nie ma dźwięku, jest do góry nogami, co nie?
I drugi też. A więc, no nie no, co za dupa!
Aż tak wszystko źle. Drugi jest, ma, ma dźwięk, połowa filmu jest normalnie, druga do góry nogami, a trzeci teraz właśnie nagrywamy.
A wy, wy widzowie, jak chcecie, żebyśmy przechodzili takie obby, że łatwy, średni i trudny, ekstremalny, zaskakujący i takie inne.
Ja pie... Mamy jeszcze inne obi, ja mam, chodź.
Idziemy do innego
Idziemy dosłownie do innego obi, bo ten...
takiego fajnego, co my bardzo to lubimy.
Nie. Nie, to nie ten, ja mam taki inny. O Jezu. Czekajcie, bo tu trochę... Jezus, nie patrzcie na moje wiadomości. Mam taki fajny. Albo już go nie mam? Nie wiem, ale dobra. O, mam. Tu ja zaraz pokażę, o co kaman. Kasi też. Tu naciskasz tak o, co nie? I może przychodzić obi i tu będzie tak jakby się podnosić, jak to patrz. Co nie? Pod, przechodzisz obi. Czekaj, na przykład tu dam. Czekamy teraz. Czekaj, widzisz na mój... Kasia patrzy na mój telefon, widzisz?
Nie mogę tego nacisnąć.
To się podnosi, ale to za chwilę. Nie naciskaj! O! Podnosi i umieram, patrz. Naciskasz tutaj najpierw. I idziesz przechodzić obi.
Tak jest kilka tych. Ale mam straszne lagi, jak nagrywam, więc... Patrz, tu można zrobić skrótem.
Ja potrzebuję skrótu jeszcze. Bo jeszcze mi dobrze na razie idzie.
Tu masz po... Tu pokazywałam ci skrót. Właśnie przy tym, co gdzie jesteś.
Ej, spadłam. <laughs> Dasz radę.
Też spadłam. Czekaj, ja ci... Mi pisze też... Dobra, czekaj. Jezus.
Wow, wow, wow.
Tu jest kilka skrótów.
Widzę właśnie.
Czekaj, uważaj, uważaj tam. No, o. Zrobię skrót?
No.
Dobra, Kasia mi już przychodzi, a ja... Ja przez to, że mam lagi...
A ty... Kolejny skrót zrobiłam.
Ja przez to, że mam lagi, to mnie to tak wkurza teraz.
Boże, gdzie ja jestem już? Jestem na czerwonym.
Na mnie nie czekaj, bo ja wiesz.
Tutaj nie można czekać.
Nie, nie można. Bo...
O kurczę, to nie tu.
No tam idź, Kasia!
No i spadło na sam dół.
Tam się robi... Jezus Maryja, tam się nie jedzie. Nie radzę tam jechać. Jezu, ale to było nie radzę tam jechać. Kochani, sorry, że robimy skrótami, ale...
No i kurde, skinkes!
Skoro, że robimy skrótami, ale po prostu tak jest łatwiej, o wiele łatwiej, żeby tak na długo nie przechodzić.
I Milena mi pokazała, oby nie do przejścia.
Nie, to jest do przejścia, ja nawet byłam na zielonym.
Ale spadło się pewnie.
Nie, nie spadłam, po prostu już nie mogłam grać.
Kolejny skrót. No i
Bo już była pierwsza w nocy i nie mogłam już grać.
<laughs> co kontrola?
Nie mam kontroli rodzicielskiej.
Dlaczego nie mogę się grać?
Bo nie chciałam.
Aha, okej.
Tego nie mogłam.
No nie mogę przechodzić.
Wy widzicie? No Kasia, nagrywamy, a ty się tak patrz, to trzeba skakać albo iść. Jak będziesz skakać, będzie szybciej. Bo... Bo jak
Ja tu łysa przechodzę.
czaję, rozumiesz, ja to przychodzę z lagami.
Chyba
Chyba gorzej laga, patrz, jak mi laguje.
Ty tam jesteś już. Ja nie umiem tej zjeżdżalni.
O, lagowała mi trochę. No bo ty masz tam iść, a nie jechać.
No i spadłam przez tą zjeżdżalnię.
Rozumiesz, że masz tam iść, a nie jechać? Patrz, tak o. Bo inaczej spadniesz. Bo tu nie ma ścian.
Ja już nie wiem, o czym to jest odcinek, od tej fali, czy o tym.
No właśnie, po prostu tu, w tym odcinku przechodzimy...
Nie, ja się zaraz poddam. Co wy nie poddajcie się.
W tym odcinku przychodzi... Znaczy ten. I chodzi o to, że przechodzimy jakieś różne obi, próbujemy. Spadłam z żółtego.
A ja w ogóle na czerwonym nie mogę przejść.
Jeszcze mam obi, które cały czas znika. A to chyba bardziej będzie nie do przejścia niż to.
<laughs>
No mi też tak się wydaje, więc pokazałam ci najpierw to.
Baba, pokaż mi, jak to się szyb- przychodzi, ale szybko. O, okej. Jakoś tak.
No, mówi, pokazywałam ci to.
Ja nie zrozumiałem.
Bo ty masz w, w głowie inną rzecz.
Co ja mam tu zrobić? A iść, okej.
Pierdzić.
Co wy pieprzycie?
Dobra, ogólnie ja nie wiem, co się dzieje, ale... Okej. Sorki, że chwilę stałam, tylko patrzyłam na Kasi telefon, co się, co się tam odwala.
Chciałam wyjść.
A i przepraszam.
A, źle idę.
O Jezu, przepraszam za te lagi, po prostu jak ja nagrywam...
Gdzie ja mam iść tutaj? Gdzie ja mam iść?
Jak ten, ja po prostu mam lagi, jak nagrywam jakiś film, tylko że dlaczego? Ale po prostu mam lagi, więc przepraszam za nie. A to, to czerwony strasznie się myli z tym, to co leci na górę.
Nie, ja nie mogę nadal jednego przyjść.
Czego nie możesz przejść?
Tam gdzieś się jakiś tam na dół idzie czy coś. Jezus Maria, przegram.
Co? Co? Co ci chodzi? To nie możesz to?
No.
No to tam się idzie na dół? Później znowu na dół i tam jest drabinka. Tu jest drabinka, wchodzisz. Później idziesz i znowu jest drabinka i jest na żółtym.
Ci łatwo tak powiedzieć, bo ty tu przychodziłeś.
No nie przechodziłam to aż tak często. Jezu, jak mi laguje, możesz odlagować się.
Ci ludzie mnie tak wkurzają, te ludzie. Jest jedna śmierć.
No. Bo mam tych rzeczy jest pięćdziesiąt. No, mi laguje, że spadłam. Dobra, mi się wydaje, wystarczy po jedenaście minut. Chodź tu.
Gdzie ty?
Na bok. Dobra, czekajcie. Tylko zrobię hop. Czekaj, ustaw się równo. Idzie. Dobra. Um, pa, pa. My już kończymy ten filmik, więc do, do następnego odcinku albo coś takiego. Pa!